Akord A-dur ustawiamy, używając palca pierwszego, drugiego i trzeciego. Pierwszy palec na strunie czwartej przed drugim progiem, drugi palec na strunie trzeciej przed drugim progiem i palec trzeci na strunie drugiej przed progiem również drugim. Teraz zobaczcie, nie da się tych paluszków ustawić idealnie jeden nad drugim. One są jakby pod lekkim skosem. A-dur. Ważne, że naciskamy samymi opuszkami palców. Nie kładziemy palców w ten sposób, tylko są podniesione. Tu jest tak, jakbyśmy coś trzymali w ręce, taka przestrzeń.